Chodzimy po parkach, po ruinach, ruderach, tak bardziej zniszczonych. Aż w końcu wszystko będzie. Jak nikt o to nie zadba, to skończy mniej więcej tak. A za 20 lat tego nawet tego nie będzie. Pałac, o kuźde. No to drzewko ma troszeczkę lat i jest na fundamencie wyrosło. No, był tu pałac.
Był pałac?
Ta na pewno było, tu staw. Tu był pałac jakiś tam. Von Lemle, nie pamiętam nazwiska. Jak znajdę później, to dopiszę w uwagach. Ewidentnie widać zarys fundamentów kamiennych. I cegły, pełno cegieł. Może jakby się pokopało, wątpię. Nic. Zarośnięte stare drzewa na krawędzi w parku. No, fundament jest. Ty stoisz na jednym ze skrzydeł. Ej, to drzewo już jest na fundamencie. Za niedługi czas tego nawet nie będzie. Wszystko porośnięte ładnym bluszczem. No dobra.
Niewiele zostało.
Niewiele zostało, ale to drzewo się pięknie prezentuje.
No.
No ale widać ewidentnie, że tu był budynek główny. A raczej do stodoły żadne takie schodki nie prowadziły. Jeszcze zarysy. O, proszę, fundament. No cóż, pałacu nie ma, bo nieużywany. Został zburzony, rozkradziony, bla, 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 wiadomo. Ale aż się prosi o założenie rękawiczek i tak po cichu, po cichu. Wejście na byłego folwarku. Czy to jest teraz używane, czy nie? To raczej nie. A tam stoi coś ciąg. Okej.
100 metrów dalej stoi ciągnik. Duży, fajny, potężny. Więc tam nie będę szedł, bo nie warto ryzykować, ale... Tanie wino, rules. Ale tu można wejść. Albo i nie. Szkoda. A to? Zamiast się siłować z drzwiami, trzeba było obejść. Komary. Duża przestrzeń. Śmiało. Beton.
No schody są nowe, nie są jakieś zniszczone.
Ale tu jest dach zerwany.
O, ładnie.
Zaczyna się najładniejsza pora dnia. Zachód słońca teraz daje przepiękny kolor i barwę. Czysto. Nawet.
Ładnie.
Tylko by się jeszcze przydało znaleźć zejście na dół.
No tam jeszcze coś jest.
No właśnie. Mądra pani.
Zejście na dół, schody.
Tylko cicho. Po cichu. Bo tam jest używane.
Ale to jest bardzo czysto.
Co?
Uważaj, gołąb na ciebie leci. Nie jest gołąb, co to jest za ptak?
Sokoły! To są kurwa sokoły. Sowy! A więc zaatakowani przez parkę sów, które Marzena chciały oznaczyć. <laughs>
Całe szczęście.
Całe szczęście nie oznaczyły, ale ma brakowało mi. Myślałem, że to jastrząb, albo coś takiego. A to kurde sowa była. Para sów. Dobra, koleś wraca do siebie na wioskę, to my stąd spadamy. Bo obok jest miejscowa, którą koleś... Więc tak, parę piórek się znalazło, ale gniazda nie widzę. Nie wiem, czy sowy mogą mieć tu gniazdo. Czy dziuplę mają wykutą, czy coś takiego w tym. Tam jest za ciemno, a nie chcę świecić. I nie chcę ich wystraszyć, więc stąd spadamy. Może mają jajka zniesione i... Ale sowy! Ej, ja sów nigdy nie widziałem w życiu, ja w ciągu pół roku widziałem chyba 5-6 razy już. No, prądu nie ma. Dlatego takie pustostany są fajne. Gdybym się pszczół u osów jakichś takich innych, szerszeniowatych spodziewał, bo to lubi takie występować. Ale <laughs> sowy? Pierdzieć. Ty wiesz, że te słupy są drewniane, nie w środku?
Czy co?
Te słupy są drewniane w środku, puste. No te słupy.
No.
To jest syp na zboże.
Aha.
Na dół. A na dole chlewnie. Dobra. No to lecimy dalej. Przed nami jeszcze jeden pałac.
Jeszcze jeden punkt?